Hej, siemano widzowie, z tej strony Wojtix. W dzisiejszym odcinku mamy gazetkę LEGO Star Wars, taki klon Trooper, więc co, rozpakowywujemy. O ile... O, dobra, mamy. Jak wam się taka seria będzie podobać, to pamiętajcie o zostawieniu subika i lajka. Dobra, mamy ludzika, mamy karty. I teraz zobaczmy, co będzie we wrześniu. Oj, tu jest komiks. Dobra, 14 listopada już następny komiks LEGO Star Wars. Więc dobra, bierzemy się za otwieranie figur. Ale myślę, że jeszcze we wrześniu wejdzie jakaś nowa gazetka, będzie. No. Dobra, mamy ludzika, teraz go poskładamy. Jest jakiś klon, Trooper. Bardzo fajny w ogóle hełm. Pistolet. Tak się prezentuje nasz gotowy żołnierz do walki. Tutaj jeszcze karty, mogę sobie szybko wam zunboxingować. Aha. Dobra, jakiś 12 leci Luke Skywalker. Jakiś taki gościu. Mam podły Boba Fett. O, tutaj od układanki. I tutaj jest coś też, jakaś karta. Więc to z dzisiejszego odcinku byłoby na tyle. Jeszcze mogę szybko przejrzeć komiks. Tutaj co my tu mamy? Okej, tutaj plakat. O, bardzo fajna. Więc dobra, więc widzę, w tym odcinku byłoby to na tyle, więc trzymajcie się i pa.